Witajcie w kolejnym odcinku. Boże, muzyki nie zgasiłam, przepraszam. Gdzie jest pauza? Witajcie w kolejnym odcineczeczku. Z tej strony Maniana i dzisiaj nagrywam legalnego włama lub po prostu odcinek na koncie Tinki, gdyż iż Tineczka nie za bardzo ma czas, by się zajmować tym kontem, więc ja się nim zajmuję przez ostatni czas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Bardzo Was proszę, jeżeli to oglądacie, to zostawcie łapkę w górę, abym wiedziała, że dotarł do Was mój film i że Wam się on spodobał, oraz subka na kanale, gdyż wciąż duża część osób, które mnie oglądają, mnie nie subskrybuje. I miło by było także, jakbyście udostępnili film Waszym znajomym, ponieważ ostatnia aktywność na moim kanale nie jest jakaś powalająca. W każdym razie jeszcze jak zostawicie pod tym odcineczkiem 25 łapek w górę, to nagram także legalnego włama na konto mojej drugiej IB Fyfy, Katik. To znaczy Katik jeszcze nic o tym nie wie, ale się dowie. <laughs> A jeżeli będzie tu 30 łapek, to nagram kopanie właśnie z konta Tinki. Wiem, że dużo z Was chce, abym nagrała kopanie, także jeżeli zostawicie 30 łapek, to nagram kopanie. A tymczasem zaczynajmy intro. Okej, witajcie po interku, w sensie intrze. Dobra, i może zaczniemy od odebrania nagród. Wow, 4 użytkowników polubiło twoje światy. A bo ona ma VIPa, ale cool. Dobra, odbiorę wszystko. Mam nadzieję, że nie zbierasz na jakieś większe odbieranie, ale patrząc na to, ile tego masz, to raczej nie. Jeszcze tutaj ci misję poodbieram. O Boże, <laughs> trochę tego sporo, lol. Dobra, już tutaj chyba nic nie ma użyte, więc może pójdę ci zrobić jakiegoś ładnego bądź nieładnego skinka. Okej, więc misja zbudowanie skina zakończona sukcesem. Tak się prezentuje nasz przepiękniutki skin. Mam nadzieję, że Ci się on podoba, Tinka, jeżeli to oglądasz. Także, że... Boże, co ja gadam. Także zapiszemy go oksy. I oczywiście podzielimy się z przyjaciółmi, by widzieli, jaką jestem super twórczynią skinów. I oczywiście przyłączamy się, bo to wszystko wygramy. Okej, więc wpadłam na pomysł.
Okej, więc zdecydowałam, że przejdę jakiś parkour. I może wybiorę parkurowy parkour, więc lecimy już tutaj na niego. Okej, więc w międzyczasie sobie gdzieś poszłam, więc miałam tutaj ładowanie. Okej, łączy się. Miejmy nadzieję, że mnie nie wywali z gry. Okej, jestem już tutaj na parkurku. O Boże, co to za dzikie lasery. O Boże, mam nadzieję, że to przejdę. Strasznie jest to dzikie. A! <laughs> Już myślałam, że nie doskoczę. Przepraszam Was za ten krzyk. Z całego mojego serducha. O kurde, to w sumie nie jest aż tak trudne. O nie, trampolinka, dobra. O nie! <laughs> Już myślałam, że serio dednę. O, kryształ, kryształ? O nie, nie zbiorę kryształa. O, dobra. Aktywował. O kurde. A. <laughs> Brawo ja. Dobra, zacznijmy od kryształu. O Boże, ja w ogóle tak zaczęłam już rozkminiać, czemu ja mam nieskończoność, a to przecież konto Tinki. Boże, jaka jestem głupia. O kurde, wpadłam. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Dobra, może spróbujmy po raz trzeci. Przepraszam Was za te odgłosy, ale nawet nie wiecie, jak to jest stresujące. Okej, więc tutaj trzeba przy samej ścianie i jechać przy samej ściance. I jedziemy sobie. Kurde, dotkłam tego. Aha. Nie wiem, jak tego dokonałam, ale udało mi się to przejść. Dobra, jestem już na jakichś cośkach. Moja po prostu perfekt opisywanie rzeczy, w sensie moje. Dobra, ja tam się nie znam <laughs> na poprawnym mówieniu. Ogólnie nie jest to jakiś bardzo trudny parkour, co z tego, że już na nim dedłam z 10 razy, ale nie jest to trudne. Dobra. Spróbujmy tutaj od razu do tego doskoczyć i mamy jakieś lamy. Także bardzo fajnie. Tak. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam mówić na tym odcinku. Także no. <laughs> Tak. Brawo. Na szczęście miałam kryształ. Dobra, wskoczymy do portalu, damy radę. O kurde, co to za dziwadło? To będzie hardkorowe. Kurde, nawet nie wiecie jak hardkorowe. Dobra, ostatnia próba. Mam nadzieję, że nie dednę. Wskakujemy do portaliku. Seriously? Dobra, zaraz się wkurzę. <laughs> Mówię takim spokojnym głosikiem. Wcale nie jestem już wkurzona.
O, stoję jeszcze. Tego, co wymyślił tą przeszkodę, mam w tym momencie ochotę ukatrupić. Dosłownie. Dobrze, więc najprawdopodobniej pójdziemy na inny parkour. Może być na przykład ten. Wygląda nie aż tak trudno. Zapewne też go nie przejdę, ale mniejsza. O, dobra, mamy kluczyka. Co ta ziomka robi? Hej, co oni wszyscy robią? Co oni wszyscy odwalają? To już nic nie ma. Co oni robią? Co oni wszyscy robią? Dobra, może nie będę tego rozkminiać, bo i tak mi się to nie uda. Brawo ja. Okej, więc druga szansa na przejście tego akurat konkretnego parkurika. Jakby mi się udało nie dednąć na samym początku, to byłoby fajnie. Poddaję się i idę z tego parkura. Porobimy coś innego. W sumie to nie mam pomysłu. Dobra, może wbijmy jeszcze raz na szybki parkour. O, ten wygląda spoko. To możemy w sumie ten przejść. Nie spodziewam się, żeby na nim była brama lub coś w tym stylu. Więc tak po prostu go sobie przejdziemy na luziku. O, ten parkour jest akurat na mój poziom. Takie parkury to ja mogę przechodzić. Dobra, to jakieś dziwne dwie połączone łapy. W ogóle jestem ciekawa, który level... O, dobra, ziemia. Zapomniałam, że to nie moje konto, ale i tak pozbieram sobie kryształki. Myślę, że Tinka będzie mi wdzięczna. Boże, tam jakiś ples, tak, brawo ja. Tam jakiś pies lewitował. Trochę tego dużo wchodzenia, ale damy radę. O nie, to już meta? Lol, dobra. <laughs> Przeszłam ten parkour. A może pójdziemy na jeszcze jeden i w sumie chyba będę kończyła ten odcinek. O dobra, ten też wygląda w miarę spoko dla początkujących. Witam, jestem początkującym. Dobra, może zacznijmy ten parkour. Co tu jest kryształ, jak tu się idzie po ziemi? A, dobra, udało się. Okej, nie rozumiem niektórych logiki. O, brawo, ja po prostu, brawo, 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 Maniana, brawo. Wszyscy jesteśmy pod wrażeniem twojego pięknego przechodzenia parkurów. O, to jest takie, żeby jak ktoś jest sierotą, to mógł sobie wbić z powrotem. Bardzo mi się to podoba.
Brawo, brawo ja. Okej, przeszłam tę arcytrudną przeszkodę i skaczemy na arbuza. To też jest bardzo trudne oczywiście, jak cały ten parkour. Oczywiście mówię to z sarkazmem dla tych, co by tego nie załapali. Czekajcie, spróbuję tutaj od razu wskoczyć na pewną wysokość. Okej, i spróbujmy... Brawo, brawo ja. Spróbujmy to robić tak. O, tak jakbym była pro. Bo pro przechodzacz parkurów, w sensie parkurowiec, co ja gadolę. Brawo, brawo ja. Seriously? <laughs> Wiem, że mówię po angielsku, ale to brzmi fajnie w tym momencie. Dobra, odezwę się do Was, jak potem se wejdę. Okej, dobra, jestem już na kolejnym poziomie, który nie wydaje się być jakiś bardzo trudny. Zwłaszcza jeszcze z tymi strzałkami. W ogóle to odnoszę wrażenie, że kiedyś przechodziłam ten parkour. Nie wiem, czy jest ono prawdziwe, czy fałszywe. Jeju, co to ma być? Dobra, tutaj trzeba do jakiegoś szalonego tunelu było wskoczyć. W ogóle, jak zapewne widzicie, mam opóźnione komentowanie. O nie, nie, już myślałam, że wpadnę do dziurki. O nie, znowu jakiś tunel. Dobra, zaufam temu ziomkowi, co go stworzył, że mnie nie chce tu ukatrupić. No i kolejne serducha. Nie wiem już, które na tym parkurze. W ogóle to jestem ciekawa, ile będzie trwał ten odcinek. Misja ukończona, to jeszcze potem odbierzemy misję. Już będę kończył odcinek. Albo od razu ją odbierzemy. <laughs> Brawo, po prostu moja inteligencja. Ogólnie to spoko, bo jakby przynajmniej na tym parkurze była lawa, ale nie narzekam, bo nie jest on dosyć trudny i mogę go przejść bez problemu. Nawet większego. Ojej. I w ogóle ten skin jest epicki. Jeżeli macie ochotę, to możecie go użyć. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcineczka. Dziękuję Wam za oglądanie i przypominam, że na 25 łapek nagrywam legalnego włama u Katik. Link do jej kanału macie w opisie. A na 30 łapek nagram kopanie z konta Tinki, do której kanału link także będziecie mieli w opisie i ogólnie to zostawcie łapę w górę, suba na kanale, możecie też napisać coś miłego w komentarzu lub udostępnić film znajomym. I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.